Przecież to ryby, Kubo! To ty masz dzisiaj odebrać skład z rybami?
O nie. Ale spoko.
Odkrywaj codziennie biedronowe nowości. Na przykład nowe lody Marletto Delis, obłędnie karmelowe z gęstym
Przyłącz się do akcji. Zbuduj wóz strażacki.
Się tylko wdzięcznością.
Nie, jemy co upolujemy. Nakarm ciało światłem.
Zło...
Dla mojego brata narysuję
Daniu.
A przysolić ci? Daj się zaskoczyć nowym pysznym smakom Alpen Gold z lekko solonym.